Mysiu, kto do ciebie przyszedł, jak spałaś? Kto przyszedł, jak spałaś? Kto to był? Zobacz, co tam jest? Co tam jest? Kto do ciebie przyszedł, jak spałaś? Nie, to nie piesek zostawił. Nie, to święty Mikołaj przyniósł. No co to jest? Co to jest? Co to jest? Prezent? Prezent? To dla ciebie. No? To dla ciebie, Mysia. Odpakujesz? Nie, to święty Mikołaj przyniósł. Święty Mikołaj nie robi wu, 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 tylko ho, ho, ho. Święty Mikołaj, no idź, weź ten prezent. No weź ten prezent.